Się cęcła. Ze bólu. Co ty myślisz, że jesteś hardcore? Jesteś gówienkiem. Nazbieram na super V I P a i kupię sobie i cię dednę jak mała. Nie rozumiem, bo chyba twój rys nie, nie pis, piszę wyraźnie, ale nie umiem przeczytać, bo jesteś taką gnojówką, że, że mi głowa odpada, że nie umiem wyraźnie przeczytać. Koniec. Ja nie piszę z tym stunterem, bo mu jak wyjmę rękę, to się nie obudzi. Jak wyjmę tylko rękę. Jak tylko wyjmę rękę, to będzie żałował. Będzie żałował, naprawdę. No kto chce po ryju?